Witam Was w dziewiątym odcinku z Cities Skylines i ostatnio skończyliśmy sobie gdzieś tutaj budować tą strefę biurową i mieliśmy zająć się strefą mieszkalną tuż obok, także przejdźmy do tego od razu. Spowolnimy sobie może trochę czas, żeby nam tutaj coś się nie zepsuło w tym mieście, bo nie wiem, jak z tymi korkami, do tego przejdziemy troszkę później, więc na troszkę wolniejszym czasie. I tutaj zrobimy sobie jakieś kolejną strefę z mieszkaniami. Także zróbmy sobie może troszeczkę nieregularną tą siatkę, żeby to jakoś się odróżniało od tego wszystkiego. Może to taka ulica przez środek po prostu krzywa. Krzywa ulica taka trochę. I od tego można by już tutaj w sumie jakąś na przykład taką ulicę postawić. Od tego może gdzieś tutaj. Dobra. Chyba tak. Zostawmy tak, a tutaj się, nie wiem, jakieś drzewka, jakiś park może wstawi. Więc wypełnijmy to tylko. Tutaj wyburzmy te małe domy, bo to już nam raczej tutaj nie jest potrzebne aż tak. Wypełnijmy to wieżowcami. Tutaj całe to też. Dobra, tutaj jeszcze. I teraz jakiś może park tu się zmieści jeszcze gdzieś w tych okolicach. Zaraz zobaczymy, co byśmy tu mogli dać. Może taki park dla psów. Nie wiem, tu gdzieś... A może dajmy go tu. Myślę, że tu będzie dobrze i na przykład jeszcze tutaj... O, dobra, tutaj jeszcze taką karuzelę, więc tutaj już mnóstwo parków. Na pewno będą szczęśliwi w tym miejscu. Sklepów potrzebują, więc myślę, że mogę parę tych biur tutaj zniszczyć. I zamiast tych kilku biur tutaj będą jeszcze sklepy. Dodatkowo jeszcze tu w środek wsadziłbym jakieś drzewa, może jakieś większe, bo tutaj nie mamy żadnych stref. Tu gdzieś chyba w środku to też było. Okej, coś takiego. Potem najwyżej to jeszcze tutaj pododajemy trochę tego. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak to się wszystko tu rozbuduje. Dobrze, w takim razie tutaj zobaczmy. Tu coś mi krzyczało, że jakieś skrzyżowania za blisko są. Nie wiem, czy to chodzi o to z tramwajami. Zobaczymy, może jeszcze nam się to wyświetli potem. Jakie mamy problemy w tym mieście? Coś tutaj... Brak wykształconych pracowników. Czy coś jest nie tak? No, szkół podstawowych trochę mało jest, okej. Także zbudujemy sobie szkołę podstawową tutaj w tej nowej części i myślę, że możemy jeszcze jedną gdzieś... To są biura, tutaj aż tak nie potrzeba. Ale na przykład tutaj myślę, że szkoła podstawowa jeszcze się przyda. Jesteśmy tak... No nie, jesteśmy ponad, więc wystarczy tyle szkół podstawowych. Szkołę średnią byście jeszcze chcieli.
To myślę, że szkołę średnią można by tutaj gdzieś na przykład. Okej, tu szkołę średnią i tu jeszcze, żeby łatwiej im się do niej chodziło, to zrobimy tutaj jakąś ścieżkę dla pieszych na przykład. Może nie drogę, bo nie chcę, żeby tu mi samochody jakoś sobie skracały przez osiedle, ale taką ścieżkę dla pieszych jak najbardziej. Będzie tu na pewno im bliżej przejść z tej strony na tą, a nie tu przez tą główną ulicę. Możemy też coś podobnego zrobić na przykład w tym miejscu. Gdzieś do tej ulicy i tutaj kawałek dalej w to miejsce. O, dobra, na pewno to usprawni tutaj ruch pieszy. Ruch pieszych w tym mieście. Dobra, więc chyba ta jedna szkoła średnia no lekko rozwiązała problem. Pewnie jeszcze jakaś się przyda. Uniwersytet na razie niepotrzebny. Bibliotekę ostatnio stawialiśmy tutaj. Więc zobaczmy, czego chcą jeszcze nasi mieszkańcy. Widzę, że cały czas tutaj sklepy. Sklepy, fabryki. W ogóle jak tu korek? Widzę, że to rondo, które ostatnio zbudowaliśmy, nawet rozładowało korek z tej ulicy. Ewentualnie też to, że tutaj jest szersza ta droga. Ale teraz korek się robi troszkę tu na wjeździe w to miejsce. I myślę, że to może być też spowodowane tym, że tutaj dosyć blisko jest to skrzyżowanie. Więc ja bym tu zrobił... Aha, tu jest przystanek, chwila. Weźmy może tą linię autobusową, puśćmy tędy. Tutaj połączmy się drogą do tego skrzyżowania. Ok. A te przystanki przesuńmy tutaj i tutaj. A tutaj wyburzymy to, żeby tutaj jak najmniej tych dróg blisko było. Tramwaj możemy podłączyć też jakoś troszeczkę inaczej, więc zatrzymajmy na chwilę ten czas. Tramwaj sobie podłączymy na przykład do tej drogi i tą drogę sobie ulepszymy na taką drogę z tramwajem. I tu po prostu będzie kawałek przez osiedle to tak szło. Weźmy sobie tylko, przesuńmy przystanki tu i tu. Ok. No i myślę, że tak będzie dużo lepiej tutaj bez tylu tych skrzyżowań tuż na wjeździe, więc jeszcze tylko tutaj te tory bym usunął. Dobra, taką drogą. Ok. I zobaczymy, jak to teraz będzie. Może teraz mniejszy ten korek będzie, bo tu nie będzie od razu przy wjeździe tyle tych skrzyżowań. No, tu trochę wjeżdżają, tu dalej mogą jeszcze jechać. No zobaczymy, jak to tutaj się wszystko ułoży z tym. Brak wykształconych. Tutaj też pewnie brak wykształconych, ale tą podstawówkę postawiłem, więc pewnie teraz trzeba trochę poczekać.
Może jeszcze jedną szkołę średnią postawimy. Dobra, budujemy takie porządne miasto, więc może jeszcze jakąś szkołę średnią tu w tej pierwszej dzielnicy. Dobra, niech będzie. Niech będzie. Już ci będą mieli tu taką swoją, to na pewno tu zwiększy pojemność. W ogóle możemy troszkę budżet na szkołę zwiększyć. Tak powiedzmy, nie wiem, do 130%. I dzięki temu myślę, że te szkoły też będą troszkę pojemniejsze. No, szkoły podstawowe, średnie, uniwersytet, na pewno się pojemność zwiększyła. Widzę, że tutaj dostępność więzień jest już dosyć niska, bo my nie mamy tutaj dużej policji w tym mieście. Także postawimy sobie jakiś duży komisariat, może tutaj gdzieś na łączeniu tych dzielnic. Tutaj niech będzie. Na pewno się zwiększy troszkę ta ilość więzień. W ogóle tyle zarabiamy, że ja tu mogę też podnieść na przykład na tą policję na 120% powiedzmy. Opieka zdrowotna jest dobrze. Krematorium. W sumie odblokowaliśmy ostatnio krematorium, nie postawiliśmy żadnego. Więc możemy to teraz zrobić. Na przykład jedno krematorium postawmy sobie tutaj. Drugie może gdzieś tutaj. I jeszcze może jedno na przykład, no na przykład tutaj. Ok, więc mamy trzy krematoria. Myślę, że na razie to jak najbardziej wystarczy. Opieka nad dziećmi myślę, że jest w porządku. Na razie to jedno wystarcza. Opieka nad seniorami. Może sobie postawimy jedno jeszcze. Jeszcze jeden zakład opieki nad seniorami gdzieś na przykład bardziej w tej części miasta. To jest dosyć duże. No dobra, tutaj to wstawimy. Ok, więc to jest dosyć małe miasto, więc tutaj też nie ma co za bardzo, nie wiem, oszczędzać czy coś, bo to nie ma takiej powierzchni, że trzeba by tam gdzieś wszędzie naokoło stawiać tyle tych szpitali czy coś. Tylko po prostu stawiamy tu gęsto, żeby każdy miał dostępność do tego, więc na pewno będą szczęśliwi i możliwe, że na takiej małej powierzchni uda się naprawdę dużą ilość mieszkańców wpakować, bo tu te wieżowce naprawdę będą na wysokim poziomie. No bo wartość gruntu na pewno będzie wysoka. Mamy już prawie 20 tysięcy mieszkańców w tym mieście, także jest dobrze. Okej, co wy chcecie? Sklepy. Więc zróbmy sobie jeszcze może tutaj taką strefę tych wieżowców, sklepów. Coś na pewno pomoże. Tu jeszcze widzę, że małe sklepiki są. Także tu wszystko powiększmy.
I dobra, moglibyśmy też na przykład tu ten cały pasek, na razie tylko sklepów, zamienić na większe sklepy. Dobra. Tu będziecie już mieć naprawdę tyle tych sklepów wielkich, że za chwilę to nam spadnie po prostu. Ale dalej jest na przemysłowe lub biurowe, okej. Możemy trochę fabryk jeszcze dobudować. Chociaż fabryki to trochę korków będą robić, bo tyle tych ciężarówek. No ale dobra, samych biur nie możemy mieć w mieście, więc doróbmy sobie jeszcze tutaj może coś takiego. I to wypełnimy sobie przemysłem. Ok. Wodę chyba stawiałem, tak, wodę tu już mamy wszędzie. Także z tym nie ma problemu. W ogóle zobaczmy sobie, jak tam te śmieci. Wykorzystanie wysypisk 100%, ale mamy spalarnię, więc te wysypiska nie są aż takie potrzebne. Możemy sobie je opróżnić. Ok. I jak tam? Widzę, że spada tu zapotrzebowanie na ten przemysł. Można by jeszcze, nie wiem, parę biur dobudować. Na przykład... Gdzie by tu jeszcze się biura mogły zmieścić? Bo na razie nie chciałbym może tutaj nowego nic zaczynać. Czy, nie wiem, tu na przykład. Tu mogłyby być jeszcze przy tej głównej ulicy parę biur, tylko przesunąłbym może tą zajezdnię autobusową gdzieś w to miejsce. Stację straży pożarnej dajmy może gdzieś właśnie tak bardziej też na środku, czyli tutaj może lepiej ona będzie. Posterunek policji mały on jest. No jego możemy bardziej tu też w osiedle wrzucić. Na przykład tu. A to jest ta mała remiza. Małą remizę możemy... No tutaj w sumie jest duże zagrożenie. Także tutaj niech mają tą małą remizę i ją sobie włączymy. To jest ta, którą kiedyś tu wyłączyliśmy. Myślę, że tam się bardziej przyda. I zrobimy sobie tutaj jeszcze jakąś taki fragmencik z biurami. Przy tej głównej drodze. Może to nie będzie jakieś super wielkie, ale zawsze coś. Możemy wyburzyć te małe sklepy stąd i tu zamiast tych małych sklepów po prostu będą biura. Tylko o, tą drogę jeszcze bym chciał wyprostować. Tutaj bez tych sklepów. Ok, i tą drogę możemy jeszcze kawałek. Tu kawałek możemy ją połączyć i tutaj też, żeby ci mieli gdzie pracować, więc tutaj będą mieli troszkę bliżej siebie te biura, nie będą musieli tam, nie będą musieli na drugi koniec miasta jeździć. Ok, tu też możemy. Takie mniejsze tu będą pewnie, bo tu się jakieś wielkie nie zmieszczą. Tylko nie przy głównej drodze. Ok. A te sklepiki też już możemy tutaj zamienić na jakieś większe.
Więc ta strefa, powiedzmy, że tak dotąd zrobię, a to sobie tutaj wymażę. Ok. Także tutaj już widzę, że ta część zaczyna się powiększać, bo te biura tu niedługo pewnie też jakieś wieżowce wejdą. Czy oni mają problem ze śmieciami? Tak, nagromadzenie śmieci, czyli możliwe, że to przez te korki. Chociaż tutaj chyba nie ma jakichś wielkich korków, zobaczmy sobie. No nie, największe korki są tu w strefie przemysłowej, więc ja bym tu jeszcze może zrobił, nie wiem, może jakieś wysypisko? Bo z tego wysypiska też zawsze jakieś te śmieciarki pewnie wyjadą. Okej, wyjeżdżają. No to może tutaj będzie więcej śmieciarek wtedy w tej okolicy. Możemy podnieść też sobie budżet na te śmieciarki. Dajmy na 130%, może wtedy więcej ich trochę będzie jeździć i może szybciej będą te śmieci zbierać. Myślę, że tak to może zadziałać. Powyburzajmy sobie tutaj parę tych zniszczonych domków, czy co to jest, jakiś biur. Okej, ale ogólnie w tym mieście nawet nie ma tragedii. Nie ma tragedii, jeśli chodzi o te poburzone rzeczy. Jeśli ktoś oglądał live'a, to może pamięta, tam takie wielkie miasto miałem i tam po prostu co kawałek było coś do burzenia, no ale jednak zadbać o takie wielkie miasta to jest ciężko, a tutaj mamy malutkie miasto, korków raczej nie ma. Okej, elektrownię słoneczną sobie odblokowaliśmy. Także będzie można przejść na jakąś tutaj bardziej ekologiczną energię. Myślę, że można by nawet już teraz? Nie, nie, myślę, że jeszcze nie ma co stawiać tej elektrowni. Poczekamy sobie trochę, aż zacznie nam to spadać i wtedy będzie można postawić słoneczną i powoli, nie wiem, wyburzać te tutaj, które tak kopcą. Gdzieś tutaj, tak? Tutaj mamy te elektrownie jakieś węglowe, tam gdzieś jakaś, o, nie, to nie jest. Tu jest chyba? Nie wiem, gdzieś tu jeszcze była jakaś elektrownia, nieważne. Co z tymi korkami? No tu trochę się robią, czyli jakby tutaj na przykład przy wjeździe zrobić taką drogę może troszkę szerszą, trzypasmową. Może to rozwiąże trochę ten problem. Chociaż coś nie jestem pewien, bo oni tak wszyscy na jednym pasie stoją. Dobra, no zostawmy może te korki na razie i spróbujmy jeszcze gdzieś pozamieniać te małe domki na duże, bo widzę, że tutaj jakieś lekkie zapotrzebowanie na strefę mieszkalną jest, więc zaraz im tutaj umożliwimy wprowadzenie się. Dobra, tutaj i nie wiem, tu jeszcze ten fragment. To całe w sumie można by wymazać, nawet z tymi sklepikami i tutaj całe zrobić w strefie mieszkalnej. Ok, jeszcze jakoś może ich zachęćmy do wprowadzania się. Zobaczmy, gdzie mamy tutaj najgorzej. Tu jest najgorzej. Tu mają tak czerwono dosyć.
Więc jakiś park można by tutaj wstawić, tylko jakiś mały park bym chciał, o, coś w tym stylu. Dobra. I teraz na pewno tu będą bardziej weseli, tak? Wzrasta tutaj zadowolenie. W ogóle zobaczmy sobie wartość terenu. No wartość gruntu jest bardzo wysoka tutaj w środku. Tu może trochę niższa, no ale tutaj jednak mamy te ścieki, więc może tu jeszcze jakiś park dajmy. Niech im tu troszkę lepiej będzie. Jeszcze tu widzę jakieś minimalne zapotrzebowanie na sklepy, więc jeszcze parę sklepików można by przerobić. Na przykład tutaj na te większe. Jeszcze gdzieś mamy małe sklepy w tej okolicy? No, tu są jakieś, w ogóle tu bym zrobił trochę sklepów, niech będą. Może to jakiegoś wielkiego korku nam nie zrobi. W tym miejscu też niech będą. Ok. I tutaj widzę jeszcze jakieś się zachowały malutkie sklepiki. To całe też można przemalować na te wieżowce. Ok, tak dotąd bez tego. Tu niech sobie już zostaną te małe, bo to tak dosyć blisko drogi. No i myślę, że w tym odcinku to już będzie na tyle. Także będziemy już kończyć ten odcinek. Wielkie dzięki za oglądanie. Możecie napisać w komentarzu, jak wam się podoba to miasto. Zostawić łapkę w górę. No i też zapraszam na Twitcha. Linka macie tam w opisie. No i do następnego razu. Cześć, cześć.